Dzień dobry. Dzień dobry. Dobrze, tu ładnie widać. Ja zrobię jeszcze taki wystrój. <laughs> Cześć, kto jest pierwszy? Kogo mamy? O, Frania Zuzia. Cześć. Cześć, Sylwia. Słoneczka dzisiaj robimy za chwilę. Chwilkę wcześniej włączyłam. Sylwia, pierwszy raz jesteś? Cześć, Ania. Dobrze, piszcie, kto jeszcze jest, żebym wiedziała koniecznie, dobra? Zuzia, o, super Zuzia, druga Zuzia już. Laura i Maja, wiadomo. Cześć dziewczyny, kochane. Ja się tu przybliżę sobie, żeby widzieć, co wypiszecie. Dzień dobry, cześć Martynka. No jaka piękna ekipa. Jeszcze Oliwcia, jeszcze chwilkę poczekamy, bo ja chwilkę wcześniej włączyłam. Pierwszy, ale nie ostatni, no ja mam nadzieję. <laughs> Lucek w tle, o ładnie przedstawiłam obrazki, także je teraz widać, a nie zasłaniam głową. Ale trochę mi głowę ucina, to jeszcze troszkę się tylko poprawiam. Pyk, do góry. O, chyba będzie dobrze, nie? Dobra, będę bez głowy trochę. Pierwszy, nie ostatni, dobrze. Okej, to sobie zrobimy szybkie podsumowanie. Cześć Lenka. <laughs> Lenka i mama Sylwia razem robicie, czy dwa osobne słoneczka? Bo z jednego talerzyka możemy zrobić dwa słoneczka. Dobra, to szybkie podsumowanie, co będzie nam potrzebne? Czy wszystko macie? Talerzyk, a w zasadzie jego połowa lub koło, połowa koła wycięta z kartonika, a do tego z kartonika, żeby było trochę sztywniejsze. Papiery kolorowe, żółte, pomarańczowe lub jakie chcecie, żeby było wasze słoneczko. Ja wybrałam właśnie żółte i pomarańczowe, bo moje będzie takie klasyczne. Klej i nożyczki. Razem, super. Klej i nożyczki. Mazaczki lub kredki. Ja mam oczywiście brokat, bo to tak lubię. <laughs> I do tęczy, jeżeli macie to bibuła, ja to już mam taką pociętą, bo ja już robiłam takie słoneczka kiedyś, więc chcę wykorzystać też to, co mam. Więc albo bibuła, to tu na razie ją odłożę.
O, odłożę. <laughs> Ale jeżeli nie macie bibuły, napiszcie, czy macie bibułę, czy co innego, bo jeżeli macie wstążeczki, to mogą być wstążeczki. Jeżeli macie papier kolorowy, to tak samo pięknie będzie z papieru kolorowego. Jeszcze z papieru to się w ogóle się da podkręcić, także petarda. Dobra, czy wszyscy gotowi? Mamy dwie po, to myślę, że powoli zaczynamy. Zaczynamy, co? Pierwsza rzecz. Talerzyk przecinamy na pół. Część pewnie już ma przycięty, przygotowany. I teraz tak, na talerzyk na początek będziemy naklejać naszą karteczkę w takim kolorze, jaki chcemy, żeby było nasze słoneczko. Ja sobie wybiorę żółte, dlatego sobie teraz odrysuję nasz talerzyk. O, tak się nie zmieści, tak się zmieści. Na karteczce trzymamy palcami i odrysowujemy. Martynka, masz bibułę? Super. No tu jeszcze wszyscy trafili na live'a. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy chcieli tak bardzo plastykę, są, co? Dobra. Wycinamy, przyklejamy, tak samo jak w Biedronce. Bo to już część osób robiła biedroneczki. O, teraz mam taki talerzyk wypukły. I nie wiem, z której strony przykleić. <laughs> Ale przykleję chyba tu. Ja zawsze klej. Też mamy bibułę i kolorowe kartki i wstążki. Ło, jaki wypas, super! Super, super. Przyklejamy. O, ja mam utrudnione zadanie, bo mam taki nierówny talerzyk. Ale miałam akurat taką wyciętą połówkę, to znaczy, że z tego talerzyka już musiałam robić słoneczko właśnie. I teraz wykorzystuję drugą połówkę. Ja sobie troszeczkę tu wyrównam, bo mi się krzywo przykleiło.
Zobaczcie, z takich prostych rzeczy, które w sumie praktycznie prawie takich samych cały czas używamy. Cześć Paweł, będziesz robił słoneczko z tęczą? Smarujemy, smarujemy, smarujemy. Czy ja smaruję? Przyklejamy. Dobra. Tu nam będzie ładnie przez chwilkę schło, a my się zajmiemy teraz promieniami. I teraz uwaga, jak będziemy robić promienie? Promienie to będą trójkąciki, które będziemy w ten sposób tutaj doczepiać. Ja sobie na przykład przygotowałam, standardowo piszcie, że czy za wolno, czy za szybko, czy jak, dobra? Dlatego sobie przygotowałam i pomarańczowe, i żółte, bo moje promyczki będą w różnych kolorach. I zaczniemy sobie od tego. Najpierw sobie możecie narysować, a potem wyciąć, lub rodzice mogą Wam narysować. To dobrze, że nie równy, tak jakby promienie miało słoneczko. A, to faktycznie, no nierówny talerzyk, to faktycznie wygląda, jakby już promyczki wychodziły, a z tego będą wychodzić dalej. Bardzo, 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 bardzo trafne. Także z trójkątami. Ja szybciutko tutaj wytnę, żebyście wiedzieli, jakiej mniej więcej wielkości. I słuchajcie, zrobimy... Cześć Zuziu! Cześć Zuziu! Zdążysz jeszcze. Przyklejaj żółtą karteczkę do połowy talerzyka. I spójrzcie, najpierw tak będą nasze promyczki szły, więc sobie najpierw przygotujmy jeden i żeby one były takie same, od tego jednego przygotowanego odrysujemy kolejne. Dobra? Ja sobie tak zaplanowałam, że sobie zrobię w różnych kolorach. W sensie jasny pomarańczowy, ciemny pomarańczowy i żółty. Jeżeli nie podobają Wam się takie promyczki trójkątne, możecie zrobić jakie chcecie, to jest Wasze słoneczko. Możecie na przykład powycinać długie, sterczące paseczki. Ok? Pamiętajcie, że każda praca jest Wasza i robicie tak, jak Wam się podoba. To jest tylko inspiracja. Dobra, ja już mam dwa. O, ten sobie wykorzystam. Pamiętajcie, wykorzystujcie zawsze karteczki, z których już na przykład coś wycinaliście. Nie wyrzucajcie. Bo co? Bo dbamy o środowisko. Dobra, wiecie, ja już mam ile to? 1, 2, 3. To jeszcze policzę ile. Cześć Filip. Policzę sobie jeszcze, ile mi się tu zmieści mniej więcej. 1, 2, 3, 4. Około 7 będzie na moje słoneczko. Jeżeli macie mniejsze talerzyki, to pewnie mniej. Dobrze, taki, taki. O, jeszcze mam taki ładny ciemnożółty, też sobie wykorzystam. A co?
Zawsze mi się tak bardzo podobają te Wasze prace, które przysyłacie. Są prześliczne i zawsze jestem zaskoczona Waszą kreatywnością. Co mi się tak ostatnio podobało? Ostatnio mi się podobała niebieska biedronka. Frania to była, czy Zuzi? Która była niebieska? Czyja była niebieska? Te muchy mi się podobały, kokardki, brokaty, to piękne zdjęcie z tęczą, z barankami. No super macie pomysły, naprawdę. Więc tak jak mówię, i widzę też, że to jest dla Was inspiracja, a Wy potem dodajecie dużo, dużo rzeczy od siebie. Pyk. I teraz zrobimy ciemny, pomarańczowy. Już pewnie nożyczki macie teraz opanowane wycinanie. Po tym, ile się już nawycinaliśmy. Piękne są te słoneczka. I uwaga, te słoneczka będziecie mogli powiesić sobie na ścianie. Jaki zrobimy jeszcze? Żółty zrobimy jeszcze. O, taki. Wycinamy, wycinamy. Wycinajcie spokojnie. Tu sobie zerknę, jak to sytuacja. Dobrze, 9 osób cały czas mamy. Faktycznie jak promyczki, tak jak tutaj Sylwia napisała. <laughs> No. Dobrze. Później jak wytniecie swoje promyczki, będziemy je przyklejać. Będziemy je przyklejać sobie tutaj naokoło i będziemy, jak uwaga, przyklejać od drugiej strony, tak żeby nie było widać tego złączenia. Najprościej tutaj będzie Wam posmarować ten brzeg, nie żółty, tylko drugą stronę klejem i wtedy po kolei przyklejać do tego promyczki. I ja tak właśnie zrobię. Ja sobie tak zacznę od pomarańczowego. Ciekawa jestem, jakie kolorki macie.
O, w ten sposób, zobaczcie. Ciekawe, że dobrze wyliczyłam, że 7 czy 6 tylko się zmieści. <laughs> Zaraz się dowiemy tego. Pyk. Ach, tylko 6 mi się zmieści. Za dużo zrobiłam, ale to nic. I jeszcze jeden żółty mamy. One, zobaczcie, tu z tyłu też mogą mi nachodzić jak na siebie, jeżeli chcemy, tak, żeby się zmieściły. A z drugiej strony tego kompletnie nie widać, także jest pięknie. I słoneczko z promyczkami gotowe. Ale to oczywiście jeszcze nie koniec, bo nasze słoneczko, jak skończycie przyklejać, musi być uśmiechnięte i radosne. Dlatego na tym słoneczku sobie teraz namalujemy oczka, buźkę, jak chcecie policzki, jak chcecie serduszka, jak chcecie ozdobić, posypać brokatem, to śmiało, <laughs> albo czym innym. Ja sobie namaluję oczy mojemu słoneczku. Namaluję mu też rzęsy. Takie długie. I namaluję mu... Cześć Madzia! Piękny uśmiech. A nos jeszcze by się przydało. Jeszcze nosek. Uśmiechnięte, ale moje słoneczko będzie miało jeszcze poliki brokatowe. Zrobię kuleczki tutaj przy buźce z kleju i sobie posypię takim różowym. Widać, że mój ulubiony, bo jest go najmniej. I ja sobie teraz rozkładam mój brokat tam, gdzie jest klej, żeby to się wszystko przykleiło. Tam, gdzie chciałam, żeby się przykleiło. A nadmiar sobie tutaj moją tackę strzepnę. O! Sypie się. Jak Wam idzie? Na którym jesteście etapie? Przyklejacie? Czy malujecie już buźkę? Chwilkę na Was chyba poczekam, co? Aż napiszą wszyscy, czy jest ok, czy wszystko macie.
Tara, moje słoneczko z rumieńcami brokatowymi. Czekam na Was. A w międzyczasie sobie tu posprzątam. Oj, wszyscy zapracowani, jak zawsze, co? Dobra, zobaczymy, co tu się dzieje. Nikt nic nie pisze. Malujecie jeszcze. Martynka maluje, dobra. Ktoś tu chce dołączyć jeszcze do grupy. To tu jeszcze kliknę. Okej. Dobra, idę tam jeszcze zerknąć. Wykończcie powoli malowanie. Tararam, tam, tam. Ale ładnie wygląda nawet w telefonie to słoneczko. <laughs> Takie jest wesołe. Powiem wam, gdzie będzie tęcza. Bo tęcza to jest też, tutaj robi szał w tym słoneczku. Do tęczy będzie potrzebne. Tęcza będzie, uwaga, nam zwisała ze słoneczka. I teraz powiem, jak to będziemy robić. Jeżeli macie bibułę, będziemy od tej strony, od tyłu przyklejać sobie długie paski bibuły, w jakich chcecie kolorach, w jakiej chcecie kolejności. Jeżeli macie bibułę i ją będziecie dopiero ciąć, to najprościej zrobić taki pasek, wziąć końcówkę i odciąć. I wtedy mamy długi pasek, ale tamtych, co Wam zostaną, też nie wyrzucajcie, bo jak widać, mi się jeszcze na przykład przydają. Więc w ten sposób możemy odciąć od bibułki. Ja, tak jak mówiłam, wykorzystam te, które już miałam. Jeżeli macie wstążeczki, tak samo wstążeczki przyklejamy sobie jak chcecie. Jeżeli robicie z papieru kolorowego, to wycinacie sobie paseczki. Jakie chcecie, czy dłuższe, czy krótsze. I tyle. I teraz tak, jeżeli macie właśnie wstążkę i papier, z tego robicie, tak już potem przykleicie, to rodzice wiecie, co Wam mogą zrobić. Tak ładnie pociągnąć, żeby to się skręciło, wiecie, o co chodzi. Pokażę Wam tutaj na przykładzie jednego. Albo sami możecie oczywiście, jeżeli umiecie.
Na przykładzie jednego papieru. Nie wiem, czy taki papier się tak ładnie skręci jak wstążka, ale spróbuję. O, skręciło się. Przejeżdżała. Pff, za mocno aż. Przejeżdżamy i wtedy nam się skręci w taką serpentynkę. Wtedy możecie mieć zakręconą tęczę. No, także mówię, tutaj wszystko się sprawdzi dobrze. Wstążeczki tak samo można podkręcić. Poprzyklejać w jakiej chcecie kolejności. Możecie też pomieszać na przykład bibułę ze wstążkami, czy bibułę z papierem, czy papier z bibułą. Dowolność pełna. Ja zaczynam od moich paseczków. Ja sobie trochę poprzecinam, bo za długie. Na początku nie musicie sobie wyrównywać, bo może jak już będą przyklejone, to wtedy sobie ciachniemy wszystkie na jedną długość. I tutaj też najprościej będzie Wam posmarować najpierw tył, ten brzeg słoneczka z tyłu i przyklejać do niego po kolei paseczki. Mam nadzieję, że nie robię za szybko, co? Ale nic się nie martwcie, ja to zapiszę, także jakby co, możecie jeszcze wtedy sobie zatrzymać i cofnąć na przykład. Ale najlepiej wiadomo być zawsze na żywo. Bo nie wiadomo, czy te filmy się potem nie skasują same. Dobra, ja sobie tu wezmę o biały. Moja nie będzie taka tęcza jak tęcza prawdziwa, tylko będzie taka kolorowa, kolorowa w ten sposób. O, jaki długi. Ten to już za długi na pewno. Jakie to jeszcze mam kolorki? O, fioletowy. I zielony. O, ten trochę krótki, to ten. Tak mi się przyda. Jeszcze jeden różowy dam tu, bo ja różowy bardzo lubię. Bo trochę klej mi wysechł, to sobie dosmaruję. Jeszcze biały może by się przydał. Ach, niebieskiego nie mam, to sobie niebieski już jeszcze wezmę. Pyk. Obcinamy końcóweczkę i rozkłada nam się bibuła.
Tara, moje już prawie gotowe. Jeszcze kilka paseczków. Tak sobie zobaczcie, moje są takie różnej długości, to ja sobie je zaraz wyrównam. Hop. Hop. O, teraz nierówno jeszcze. <laughs> Dobra. I jeszcze wykorzystam teraz to, co obcięłam. Wezmę sobie, o, zielony sobie może wezmę. Zielony. I jeszcze jeden kolorek. U mnie to będzie jeszcze jeden biały może. Tak, taki delikatny biały. Sobie wyrównam jeszcze moją tęczę. Możecie też takie długie zostawić, jak chcecie. Możecie krótsze, jakie Wam się podoba. Spójrzcie. Moje słoneczko, <laughs> ale uśmiechnięte. Ale pokazuję sobie zamiast Wam. <laughs> Ale no trzeba się zachwycać tym, co się zrobiło. Moje słoneczko, słuchajcie, wygląda tak. Piękne. Tak nieskromnie mówiąc. Ciekawa jestem bardzo jak wasze. Teraz słuchajcie, jak będziecie chcieli, możecie je powiesić sobie na ścianie. To możecie jeszcze sobie tutaj, rodzice mogą Wam przyczepić taki kawałeczek sznureczka na przykład i przykleić taśmą. Tak, możecie, jak macie tablicę korkową, to wiadomo, na tablicę korkową przyczepić. Możecie komuś podarować. I jak tylko będziecie chcieli, żeby wyszło słoneczko, a za oknem go nie ma, to wtedy robicie tak. I już jest słoneczko. Dzisiaj akurat pięknie świeci. Także słuchajcie, ja Wam dziękuję bardzo serdecznie. Jak ktoś jeszcze nie skończył, to będzie mógł sobie zatrzymać filmik, bo zapiszę go i wrócić do niego. Jak ktoś robił dopiero pierwszą pracę plastyczną z nami, to kilka, nie wszystkie, kilka jest zapisanych. Także też możecie sobie jeszcze wrócić. Czekam standardowo na zdjęcia Waszych słoneczek, bo na pewno są piękne i na pewno każde będzie inne. I bardzo mnie to ciekawi, jak wyszły te wstążeczki, jak wyszły papiery, czy zakręcaliście, czy nie zakręcaliście, co?
Nie wiem, czy skończyliście, czy jeszcze nie, bo mi jakoś tak szybko dzisiaj poszło, się tam pójdę do Was zerknąć. Idę, idę do Was. Czekajcie, przełączę tu na chwilkę. I co, jak tam? Skończone czy nieskończone? Chyba jeszcze robicie, co? Dobra, to słuchajcie, to ja się rozłączę, zapiszę tak jak mówiłam. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i czekam na fotki. Buziaki, pa pa!